Jaki sekret łączy owoc, który starożytne kultury czciły jako symbol sakrum, z owadem, którego większość się boi i unika? Natura skrywa niewidzialne pakty, a w swoich najmniejszych tajemnicach ukrywa największe kody. Człowiek spoglądał w niebo, szukając odpowiedzi, czytał w gwiazdach i pisał na kamieniach oraz papirusach. Ale czasem największe tajemnice nie kryją się ani w niebiosach, ani w głębinach ziemi, lecz w czymś tak codziennym jak owoc, który wielu uważa za zwyczajny. Figa. Owoc słodki, ciemny, o delikatnej skórce i sekretnym wnętrzu. Jego kształt przywodzi na myśl kobiecość, płodność, to co zakazane. Nic dziwnego, że w wielu tradycjach figa zajmuje miejsce święte. W Biblii to liść figowy zakrył nagość Adama i Ewy, a dla niektórych gnostyków prawdziwym owocem Edenu nie było jabłko, lecz właśnie figa. W Egipcie, Grecji i Rzymie drzewo figowe było boskie, karmiąc zarówno bogów, jak i wtajemniczonych. Ale niewielu wie, że za tym owocem kryje się sekret bardziej niepokojący niż jakikolwiek mit. Figa nie mogłaby istnieć bez owada, którego wielu odrzuca, osy, a osa z kolei nie mogłaby istnieć bez figi. Razem tworzą niewidzialny pakt, porozumienie, które wykracza poza biologię i staje się duchową metaforą. Wyobraź to sobie. Wewnątrz każdej figi kryje się historia ofiary, echo tysiącletniego cyklu, w którym życie i śmierć splatają się ze sobą. Osa, szukając miejsca dla swojego potomstwa, wchodzi do wnętrza owocu. Tam znajduje swój los, bo w większości przypadków ta podróż oznacza także jej koniec. A jednak dzięki tej ofierze życie trwa, nasiona dojrzewają, owoc się rozwija, a gatunek przetrwa. Ukryty pakt między figą a osą mówi nam o dualności. O ofierze, która rodzi życie, o ciemności, która ukrywa światło, o śmierci, która staje się narodzinami. To pradawny sojusz ukryty na twoim stole, na twoim talerzu, w każdym kęsie, który bierzesz. Dziś w Protocolo Oculto rozszyfrujemy tę tajemnicę. Symbolikę figi w dawnych kulturach, sekretną ofiarę osy i duchową lekcję, którą natura szepcze do nas poprzez ten wieczny cykl. Bo zrozumienie tej relacji to nie tylko biologia, to odkrycie kodu, który życie zapisało w materii, aby przypomnieć nam, że nic nie istnieje samotnie, że wszystko jest połączone i że nawet najmniejsze może ukrywać największą tajemnicę.
Figa towarzyszy ludzkości od zarania dziejów. Niektórzy archeolodzy twierdzą, że była jednym z pierwszych owoców udomowionych przez człowieka, uprawianym nawet wcześniej niż pszenica czy jęczmień. Ale to, co naprawdę fascynuje, to sposób, w jaki ją interpretowano. Nie jako zwykłe pożywienie, lecz jako znak tego, co ukryte i boskie. W Biblii, po upadku w Edenie, Adam i Ewa nie okryli się liśćmi jabłoni, lecz liśćmi figowca. Liść tego drzewa stał się pierwszym symbolem wstydu, przebudzenia świadomości i utraty niewinności. Jeśli jednak spojrzymy poza oficjalną wersję, znajdziemy gnostycką interpretację. Prawdziwym zakazanym owocem nie było jabłko, wprowadzone do Europy znacznie później, lecz figa, ze swoim ciemnym wnętrzem pełnym nasion, przypominającym kosmiczne łono. W Egipcie figowiec był poświęcony Hator, bogini miłości i płodności. Wierzono, że jego owoce łączą ze światem zmarłych i stanowią pokarm dla dusz w ich wiecznej podróży. W Grecji figa była związana z Dionizosem, bogiem wina, boskiego szaleństwa i obfitości, a w Rzymie święty figowiec wznosił się na forum, przypominając mit o Romulusie i Remusie, karmionych przez wilczycę w jego cieniu. Być może jednak to w Indiach symbolika figi nabrała najgłębszego znaczenia. Drzewo Bodhi, pod którym Budda osiągnął oświecenie, było niczym innym jak świętym figowcem. Owoc stał się więc nie tylko symbolem płodności, ale także duchowego przebudzenia, połączenia tego, co ludzkie, z tym, co boskie. Wnętrze figi, zamknięte i ukryte, ma ogromną siłę wyrazu. W przeciwieństwie do innych owoców, istota rzeczy nie ujawnia się na powierzchni. Trzeba zagłębić się w jej miękkie wnętrze, aby odkryć wszechświat maleńkich nasion, niczym gwiazdy zamknięte w ciemnym niebie. Ta wewnętrzna tajemnica przywodzi na myśl starożytne świątynie, gdzie wiedza nie była dostępna dla wszystkich, lecz jedynie dla wtajemniczonych. Figa stała się więc symbolem tajemnej wiedzy, kobiecości, łona, które przechowuje życie, a jednocześnie skrywa tajemnicę. Każda kultura interpretowała ją jako przypomnienie, że prawda nie znajduje się w tym, co błyszczy na powierzchni, lecz w tym, co pozostaje ukryte. Dlatego jedząc figę, uczestniczymy, choć nieświadomie, w tradycji liczącej tysiące lat. Spożywamy symbol, który oznacza zarówno płodność, jak i objawienie, zarówno pragnienie, jak i oświecenie.
Owoc, który łączy to, co ziemskie, z tym, co duchowe i który, jak się okaże, skrywa w swoim wnętrzu nie tylko nasiona, lecz także pakt, który wymyka się rozumowi i nauce. Historia figi nie może być zrozumiana bez obecności maleńkiego stworzenia, które choć często pozostaje niezauważone, w rzeczywistości jest prawdziwym twórcą jej istnienia, osy figowej. Ten mały, pozornie nieistotny owad jest bohaterem jednego z najbardziej zdumiewających paktów natury. Aby to pojąć, wyobraź sobie scenę. Samica osy rozpaczliwie szuka miejsca, aby złożyć jaja. Instynkt prowadzi ją do drzewa figowego, a dokładniej do wnętrza figi, przestrzeni zamkniętej, chronionej i pełnej możliwości. Ale żeby się dostać, musi przejść przez maleńki otwór zwany ostiolum, tak wąski, że w trakcie traci skrzydła i czułki. W tym momencie jej los jest przesądzony. Nigdy stamtąd nie wyjdzie. Wewnątrz owocu osa spełnia swoją misję. Składa jaja w wewnętrznych kwiatach, zapyla inne pyłkiem, który przynosi ze sobą, a następnie wyczerpana umiera w ciszy. Jej ofiara nie jest daremna. Dzięki tej podróży figa może się rozwinąć, a przyszłe osy znajdą w niej dom, aby kontynuować cykl. Matka staje się anonimową męczennicą paktu, który działa nieprzerwanie od milionów lat. Biologia powie nam, że to po prostu symbioza, relacja między dwoma gatunkami, które potrzebują siebie nawzajem, aby przetrwać. Ale jeśli spojrzymy na to oczami symboliki, obraz staje się znacznie głębszy. Mamy istotę uskrzydloną, posłańca niewidzialnego, która wchodzi do ciemnej świątyni, pozostawia tam ziarno życia i oddaje własne. Osa umiera, ale w swojej śmierci gwarantuje, że życie trwa dalej. Nowoczesna nauka ujawniła nam nawet niepokojący szczegół. Gdy jemy figę, w wielu przypadkach spożywamy niewidzialne szczątki tej osy. Natura stworzyła jednak doskonały mechanizm. Enzymy zwane ficyną rozkładają owada, przekształcając go w część samego owocu. Osa staje się jednością z figą, znika jako jednostka, by połączyć się z czymś większym. Czyż nie jest to odzwierciedleniem duchowej tajemnicy? Śmierć jako przejście, rozpuszczenie jaźni, aby nakarmić zbiorowość, ofiara zapewniająca ciągłość stworzenia. Owadzik, tak lękany za swój żądło, staje się tu symbolem poświęcenia, strażnikiem cyklu życia.
Ten ukryty pakt uczy nas, że to, co cenne, nie zawsze błyszczy na powierzchni. Owoc, który spokojnie smakujemy, skrywa w sobie kosmiczny dramat, walkę, stratę i odrodzenie. A najbardziej zdumiewające jest to, że proces ten powtarzał się miliardy razy w historii, cicho i niewidzialnie, ale niezbędnie, by figowiec mógł istnieć dalej. Jeśli dotąd myślałeś, że figa to tylko zwykły owoc, zatrzymaj się na chwilę i spójrz na tę tajemnicę. Każdy kęs to w rzeczywistości przypomnienie o tej ofierze. A najbardziej niepokojące jest to, co ten pakt oznacza w świecie duchowym. To, co właśnie odkryliśmy, nie jest tylko ciekawostką biologiczną ani prostym przykładem symbiozy. Więź między figą a osą jest sama w sobie ukrytym paktem, tajnym porozumieniem, które natura ustanowiła miliony lat temu i które powtarza się do dziś w ciszy, przed oczami tych, którzy nie potrafią patrzeć. W tym pakcie ani figa, ani osa nie mogą istnieć samodzielnie. Figa potrzebuje osy, aby zostać zapylona, a osa potrzebuje figi, aby jej larwy miały gdzie rosnąć. To związek wymuszony, ale także nieunikniony. Nie ma ucieczki. Jedno zależy od drugiego w doskonałej równowadze przypominającej święte kontrakty dawnych kultur. W tradycji ezoterycznej takie wymuszone sojusze są symbolami kosmicznej dualności, światła i cienia, męskości i kobiecości, życia i śmierci. Żadne nie może istnieć bez drugiego, a oba są potrzebne, aby podtrzymać cykl uniwersalny. Tak więc figa i osa to nie tylko owoc i owad. Reprezentują zasadę jedności przeciwieństw. Spójrz na ten paralelizm. Osa, istota uskrzydlona, łączona jest z powietrzem, ruchem, światem duchowym. Figa, owoc ziemski i ciemny, związana jest z materią, tym, co ukryte, kobiecym pierwiastkiem. Gdy osa wchodzi do owocu i umiera w jego wnętrzu, duchowe stapia się z materialnym, niewidzialne łączy się z widzialnym. Z tego spotkania rodzi się życie. W wielu tradycjach mistycznych ofiara jest kluczem do stworzenia. Bóg umiera, aby powstał świat, bohater oddaje życie, by ocalić swój lud, a adept przechodzi przez symboliczną śmierć, by odrodzić się oświecony. Osa pełni tę samą rolę, lecz w mikroskali. Jej śmierć rodzi owoc, a owoc karmi całe pokolenia istot żywych. Ten pakt przypomina nam, że życie zawsze wymaga ceny.
Nic nie powstaje z niczego. Każde narodziny niosą ze sobą ofiarę. Każde stworzenie pociąga za sobą stratę. Osa płaci swoim życiem. Figa otwiera się, by dać owoc, a cykl trwa bez przerwy. Natura nie negocjuje, narzuca swoje prawa z matematyczną precyzją, a w tym ukrytym porządku możemy odczytać duchowe przesłanie. Pakt między figą a osą jest lustrem naszego własnego istnienia. Uczy nas, że to, co uważamy za przeciwieństwa, nie jest wrogiem, lecz dopełnieniem, że to, co wygląda jak śmierć, jest w rzeczywistości ziarnem życia, że widzialne wspiera się na niewidzialnym i że nawet maleńki owad może stać się symbolem uniwersalnego prawa rządzącego wszystkim, jedności przeciwieństw. I tutaj tajemnica osiąga swój najgłębszy punkt, bo jeśli figa i osa łączą się, aby stworzyć życie, co oznacza ten pakt dla nas jako istot duchowych? Odpowiedź tkwi w ukrytym przesłaniu, jakie niesie ten cykl, przesłaniu, które może odmienić sposób, w jaki rozumiesz rzeczywistość. W każdym owocu, w każdym nasieniu, w każdym cyklu natury kryje się przesłanie, które wykracza poza biologię. Przypadek figi i osy nie jest wyjątkiem. To w rzeczywistości nauka zakodowana w materii. Kod, który mówi bezpośrednio o tajemnicy istnienia. Figa ze swoim ciemnym i sekretnym wnętrzem reprezentuje świątynię tego, co ukryte, matrycę przechowującą życie, pozostającą niewidzialną dla oczu profana. Osa, przenikając do niej, oddaje swoje życie, aby owoc mógł rozkwitnąć. To symbol tego, że każda wiedza wymaga ofiary, że nie ma objawienia bez poświęcenia. Pomyśl, jak starożytni adepci musieli przechodzić próby, zostawiać za sobą swoją tożsamość i symbolicznie umierać, aby odrodzić się na wyższym poziomie świadomości. Osa spełnia to samo przeznaczenie. Traci skrzydła, czułki, swoją dawną formę, aby przemienić się w coś większego, zintegrowanego z owocem. Ona znika, lecz jej istota pozostaje w życiu, które umożliwia. W tym procesie odnajdujemy głęboką naukę. Prawdziwe życie rodzi się, gdy akceptujemy jedność przeciwieństw. Owoc bez owada byłby jałowy. Owad bez owocu nie miałby przeznaczenia. Razem tworzą doskonałą równowagę, przypominając nam, że nie ma światła bez cienia ani stworzenia bez zniszczenia. Duchowe przesłanie figi i osy wskazuje także na jedność wszystkich rzeczy. Gdy jemy figę, spożywamy nie tylko owoc, lecz także ślad ofiary, echo niewidzialnego paktu. Jesteśmy częścią cyklu, który rozpoczął się na długo przed nami i będzie trwał długo po nas.
Nieświadomie stajemy się uczestnikami pradawnego rytuału, w którym życie i śmierć obejmują się w każdym kęsie. Ta tajemnica zaprasza nas do kontemplacji istnienia z innej perspektywy. Nie jesteśmy oddzieleni od świata, nie jesteśmy władcami natury, jesteśmy częścią kosmicznej tkaniny, w której każda istota, nawet najmniejsza, pełni rolę w równowadze. Osa, która umiera wewnątrz figi, nie czyni tego na próżno, lecz po to, by przypomnieć nam, że nic nie istnieje w izolacji, że wszystko jest relacją, paktem i jednością. Figa staje się więc symbolem boskości w codzienności. Nie musisz patrzeć w niebo, by odnaleźć to, co święte. Wystarczy otworzyć owoc i odkryć, że w środku kryje się uniwersalny sekret. To, co wydaje się zwyczajne, jest w rzeczywistości ukrytym ołtarzem, na którym odprawia się wieczna ofiara życia. I tu kryje się najpotężniejsza lekcja. Niewidzialne podtrzymuje widzialne. To, co ignorujemy lub lekceważymy, jak małą osę, może być prawdziwym filarem stworzenia. Zrozumienie tego to otwarcie oczu na tajemnicę, zaakceptowanie, że rzeczywistość jest utkanym z sił ukrytych, które pracują w ciszy, by podtrzymać świat. Za każdym razem, gdy trzymasz figę w dłoniach, pamiętaj, to nie jest tylko owoc. To pradawne przesłanie, przypomnienie, że życie rodzi się z jedności przeciwieństw i że nawet w najmniejszym kryje się to, co najświętsze. Historia figi i osy może na pierwszy rzut oka wydawać się jedynie ciekawostką biologiczną, ale gdy przyjrzymy się bliżej, odkrywamy żywy symbol, kod wpisany w samą tkaninę natury. Cichy pakt powtarzany miliony razy, przypominający nam o ukrytych prawach podtrzymujących istnienie. W tym cyklu nic nie jest przypadkowe. Figa potrzebuje osy, a osa potrzebuje figi. Jedna oferuje schronienie, druga oddaje życie. Razem utrzymują równowagę, która przekracza czas i przestrzeń. A każdy owoc, który trafia w nasze ręce, jest świadkiem tego paktu, przesłaniem przebranym za pożywienie. Okiem ducha patrząc, figa staje się zwierciadłem człowieka. My także jesteśmy świątyniami skrywającymi tajemnice wewnątrz. My także przechodzimy przez ofiary, które nas przemieniają, przez straty otwierające drogę nowym narodzinom. I podobnie jak owoc i owad, nie możemy istnieć w izolacji. Zależymy od niewidzialnych paktów z całym otaczającym nas światem. Ostateczne przesłanie figi i osy jest jasne. Życie zawsze wymaga jedności, ofiary i ciągłości.
Osa umiera, ale w swojej śmierci zapewnia przyszłość. Owoc otwiera się, ale w tym otwarciu daje pożywienie i nasiona. Natura się nie zatrzymuje, wszystko płynie, wszystko się odnawia, wszystko powraca. Starożytni o tym wiedzieli, dlatego otoczyli figę symbolami, świątyniami i mitami. Przeczuwali, że to nie był zwykły owoc, lecz przypomnienie, że boskość mieszka w codzienności. I choć język nauki tłumaczy to dziś terminami takimi jak symbioza czy koewolucja, tajemnica pozostaje nienaruszona. Za każdą racjonalną definicją pulsuje duchowy kod, którego nie da się zredukować do słów. Za każdym razem, gdy próbujesz figi, uczestniczysz nieświadomie w tym wiecznym rytuale. Spożywamy owoc możliwy tylko dzięki ofierze maleńkiego stworzenia, owada, który oddał się całkowicie większemu przeznaczeniu. Karmimy się życiem, ale także przemienioną śmiercią, pradawnym paktem łączącym światy przeciwieństw. Być może to jest prawdziwy sekret. Natura nie tylko karmi nasze ciało, ale także przemawia do duszy. Uczy nas symbolami, wychowuje żywymi metaforami i w tym przypadku szepcze nam, że życie opiera się na jedności przeciwieństw, na cichej ofierze, na niewidzialnym, które podtrzymuje widzialne. Figa nigdy nie była pusta. W swoim wnętrzu przechowuje echo ofiary i za każdym razem, gdy jej próbujesz, uczestniczysz w pradawnym pakcie, który wciąż żyje, choć niewielu o tym wie. Jeśli chcesz nadal odkrywać tajemnice, które skrywa natura i historia, zasubskrybuj Protocolo Oculto i dołącz do nas w tej podróży ku zakazanej wiedzy, bo to, co widzialne, zwodzi, a to, co ukryte, zawsze odsłania prawdę.